Sytuacja na rynku znowu nie wygląda aż tak kolorowo. Mimo wszystko dla wielu z nas, w tym dla mnie, będzie to kolejna okazja zakupowa. Ja nazywam się Jakub Card i będę twoim przewodnikiem po świecie kryptowalut, a w dzisiejszym odcinku rzucimy okiem na Bitcoina oraz Solanę. Serdecznie zapraszam. Zanim przejdziemy do stricte wykresu, warto rzucić okiem na Fear and Greed Index oraz na Crypto Bubbles. Jeśli chodzi o ten wskaźnik, pokazuje on nam neutralne nastawienie na rynku. I dokładnie rzecz ujmując, obecne spadki nie wprawiają inwestorów w duży strach. I jeśli chodzi o historyczne wartości, w zeszłym tygodniu wynosiły one czterdzieści sześć punktów, co oznaczało strach na rynku. Za to w zeszłym miesiącu przypominam, że mieliśmy już siedemdziesiąt trzy punkty, co oznaczało chciwość. Przejdźmy teraz do Crypto Bubbles. I muszę przyznać, że patrząc na tygodniowy wskaźnik, wygląda to mocno czerwono. Traci masa naprawdę dobrych projektów, takich jak Uni, D O T, T I A, F I T, tao oraz PEPE. I patrząc na aktualny wykres Bitcoina oraz na te Crypto Bubbles, chciałbym wam powiedzieć, że tak naprawdę nikt nie potrafi wam powiedzieć, czy na sto procent zobaczymy za miesiąc wzrosty albo spadki, bo gdyby ktoś posiadał jakąkolwiek sekretną wiedzę, to jestem pewien, że nie nagrywałby na YouTubie i nie tworzył webinarów, tylko odpoczywał gdzieś na Karaibach. Dobra, a więc koniec wstępu i przejdźmy teraz do tego, na co na pewno czekacie, czyli do wykresu Bitcoina. Więc patrząc na wykres, Bitcoin wraca do wyznaczonej strefy zakupowej, czyli okolice od sześćdziesięciu do pięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów. I w takich momentach staram się dokupić nie tylko Bitcoina, ale również inne altcoiny, które mocno tracą na wartości, ponieważ ich kurs zazwyczaj jest jakkolwiek skorelowany z kursem Bitcoina. Jeśli chodzi o samo odbicie i ostatnie spadki, to oczywiście brałem taki scenariusz pod uwagę i osobiście dla mnie nie jest to jakieś duże zaskoczenie. I mimo wszystko to nadal trzymam się planu, który wrzucałem wam na prywatną grupkę, czyli otwieramy longa, jeśli wybijemy i utrzymamy się ponad wyznaczonym oporem. Oczywiście mówimy tutaj o wyznaczonym oporze przy strefie sześćdziesięciu trzech i pół tysiąca dolarów, który jak widać zresztą w przeszłości był bardzo respektowany przez cenę Bitcoina, dlatego również uważam, że jeśli wybijemy się ponad niego i utrzymamy się na tej strefie, to możemy liczyć na dużego longa. I jeszcze rzućmy okiem na wskaźnik Head and Shoulders, bo miałem od was dużo pytań o niego. Jeśli chodzi o ten wykres, to nadal pozostaje bez zmian ze względu na to, że jest to wskaźnik długoterminowy. Patrząc na ten wskaźnik, nie oczekuję wzrostów na już, tylko daje mi to pewien sygnał, czego mogę spodziewać się już w przyszłości. I został nam ostatni wykres do zaktualizowania, czyli również tunel. Jest to prosty tunel, tylko w mniejszym przedziale czasowym, które widzieliście na poprzednich wykresach. I swoją drogą, takie tunele naprawdę dobrze się sprawdzają. I zasada działania takich tuneli jest bardzo podobna do trójkątów. Czyli krótko mówiąc, jeśli spadniemy poniżej wsparcia, możemy liczyć się ze znacznym zjazdem ceny. Oczywiście to wsparcie musi być uwarunkowane tym, że się utrzymamy. I zresztą widać na tym wykresie, że wszystko się potwierdziło.
Oczywiście taki tunel również mógłby działać w drugą stronę, bo jeśli wybilibyśmy się ponad wyznaczony opór i utrzymalibyśmy się na nim, moglibyśmy się spodziewać dokładnie takiego samego scenariusza. Jeśli chodzi o Bitcoina, myślę, że to na tyle. Jeszcze chciałbym wspomnieć, że jeśli chcecie mieć te wykresy jako pierwsi i posiadać takie informacje kilka dni wcześniej niż wychodzi wideo, to zapraszam was serdecznie do dołączenia na moją prywatną grupkę na Telegramie, która oczywiście jest darmowa. Wystarczy się zarejestrować z wybranego linku w opisie na wybraną giełdę, a ja was automatycznie przydzielę do grupy. Swoją drogą praktycznie codziennie się tam pojawiają posty, więc naprawdę myślę, że jest to gra warta świeczki. I przejdźmy teraz do Solany, ponieważ jak już pewnie wiecie z Twittera, jedna duża firma zdążyła złożyć wniosek o zgodę na emisję Solana E T F. I jeśli chodzi o to, jak zachował się kurs, to w pierwszych godzinach od tej informacji Solana zyskała blisko dziesięć procent. I tak naprawdę pokazuje nam to, jak potrzebujemy takich informacji na rynku. I czy Solana jest najlepszym tokenem na E T F? No nie uważam tak do końca, ale mimo wszystko pod względem marketingowym naprawdę jest strzałem w dziesiątkę, bo zyska na tym zarówno firma emitująca Solana E T F, jak i sama Solana. Biorąc scenariusz, że taki news by się pojawił, że jesteśmy blisko akceptacji, to przewiduje znaczące wzrosty na Solanie. Ale jeśli jednak taki scenariusz się sprawdzi, do czego jestem jednak sceptycznie nastawiony, to możemy rozmawiać o nawet trzystu dolarach za pojedynczy token. Ale jeśli chodzi o same predykcje cenowe dotyczące Solany, to uważam, że warto się w tym wypadku skupić bardziej na newsach niż na samych wskaźnikach. Bo jak widać aktualnie na wykresie Solana podąża za Bitcoinem, bo aktualnie mamy świecę w dół i widzimy na czerwono spadki. Ale jeśli mam już podawać predykcje cenowe dotyczące tego tokenu, to najniższy punkt, jaki widzę na Solanie w aktualnym momencie, jest to sto dwadzieścia osiem sto dwadzieścia siedem dolarów. Ale mimo wszystko uważam, że to trochę za mało jak na liczbę memecoinów, które powstają na tym chainie. I jak w wypadku Bitcoina, żeby zobaczyć konkretne wzrosty na Solanie, musimy się utrzymać nad poziomem oporu. W tym wypadku jest to sto pięćdziesiąt dwa dolary, gdzie utrzymanie się nad tym poziomem nie będzie trudne, szczególnie przy lepszej kondycji na rynku. I jeśli już do takiej sytuacji dojdzie, to myślę, że okolice stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu dolarów są jak najbardziej mile widziane u Solany. I to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, aby zajrzeć do linków w opisie. Ja was zapraszam na moje inne materiały, wpadajcie na moje inne social media i widzimy się już niebawem. Na razie, cześć!